Miło Cię znów widzieć. Właśnie po to tu przyszłaś. Co Ci jest? Co się dzieje? W pokoju 210 leży nieprzytomny mężczyzna. Co mu się stało? Nie wiem, zemdlał. Wezwijcie pomoc. Zobacz, co się stało. Dzwoń na pogotowie. Niech przyślą karybkę. Leży nieprzytomny. Tylko szybko, bo nam to wykituje. Alonso Lascano. Poskubali cię, bracie. Francio Malcarida, dzień dobry. Zna pani Alonso Lascano? Owszem. Czym mogę służyć? Nie mnie, tylko jemu. Będę potrzebowała Twojej pomocy w interesach. Jesteś bardziej obyta i lepiej przygotowana. To dla ciebie prostsze niż dla mnie. Nie czuj się gorsza. Moją uwagę zwróciła właśnie Twoja inteligencja i zdrowy rozsądek. Obie wykorzystacie swoje kontakty. Isadora, Isadora ma znajomych w mieście, a Ty tutaj na miejscu. Przepraszam, mogę z panią pomówić? Słucham. To delikatna sprawa. Chodzi o pana Alonso. Co się stało? Wyjaśnij. Jakiś człowiek znalazł pana Alonso nieprzytomnego. Słucham? Gdzie? Nie wiem dokładnie. Wezwał karetkę z Metepek. Chcieli zawieść pana Alonso do szpitala. Muszę jechać do syna. Zawiozę cię. Ja wami. Nie zostawię cię sam. Szybciej. Znajdź moją córkę. Powiedz jej, co się stało. Przekażę jej. Matko, przenajświętsza. Wygląda na zawał. Podobno był w pokoju z prostytutką. Zostawiła go i uciekła. Reanimuj go. Gdzie to jest? Znalazłam. Telefon pana Rafael Quintana? Słucham. Przepraszam, że przeszkadzam. Jestem sekretarką pana Alonso Lascanu, męża pani Kamili. Usiłuję ją znaleźć. Jest u pana? Nie ma jej. Coś się stało? Pani Agustina kazała mi jej szukać. Chodzi o nagły wypadek. Pomogę ci. Może jest Mówi Vivianu. Będę panu wdzięczna. Podobno pana Alonso zemdlał. Nie wiem, co się stało. Witaj, Leoncio. Jak się masz? Dobrze, ojcze. Nie widuje cię mszy. Dawno się nie spowiadałeś. Mam dużo pracy. Dla Boga trzeba zawsze mieć czas. Pewnie to grzechy nie pozwalają ci się zbliżyć do domu Bożego. Nie, ojcze. Mam spokojne sumienie. Naprawdę? Jeśli ojciec myśli o przeszłości, to bardzo jej żałuję. O to chodzi? Czuję żal za grzechy. Przyjdę w niedzielę na msze. Liczę na ciebie. Chcę pomówić z za Aloncem. Zawiadam go, że przyszedłem. Nie ma go. Wiesz o której wróci? Usłyszałam, że ojciec chce rozmawiać z panem Alonsem. Niestety to niemożliwe. Dlaczego? Zawieźli go do Metepek. Znaleziono go nieprzytomnego i wezwano pogotowie. Pani Agustina i Sadora już tam pojechały. Wciąż szukam pani Kamili. Święci pańscy. Choroby nikogo nie oszczędzają. Oby to nie było nic poważnego. Daj mi znać. Oczywiście, ojcze. Pójdę już. Córeczko, pomożesz mi w pewnej sprawie? Danielu, co tu robisz? Pamiętaj, żeby mówić do mnie, Andres. Masz rację, przepraszam. Przywiozłem szefową do przyjaciółki. Od kiedy jesteś jej kierowcą? Od dziś. Szybko działasz. Oby to się nie skończyło z krzywdzeniem Camili. Nic nie rób, póki nie zdobędziesz dowodu. Przecież tak się umówiliśmy. Rafaelu, co ty tu robisz? Miałem zapukać. Witaj i żegnaj. Muszę jechać. Przyjechałem do ciebie. Skąd wiedziałeś, gdzie jestem? Domyśliłem się. Szukają cię z Malkaridy. Trafili do mnie. Co się stało? Twój mąż zachorował. Jest w szpitalu w Metepec. Dlaczego? Wyrzucą mnie, jeśli mnie złapią. Nie postępujemy właściwie, ale chodzi o większe dobro. Bóg to wie. Ojciec chce przejrzeć pliki, które czytał Pan Daniel w dniu śmierci. Może znajdę coś, co sprawiło, że zmienił swój testament i zapisał wszystko synowi Agatę. Rozumiem. Też uważam, że pan Daniel zobaczył coś ważnego w komputerze pana Alonso, bo prosto stąd pobiegł do mecenasa bez serwy. Do bez Mam nadzieję, że potrzebna informacja nadal tu jest. Są tu zapisane wszystkie otwierane pliki, bez względu na datę. Coś musi tu być. Zaraz otworzę. Sprawdzę datę śmierci pana Daniela. Już mam. Mój Boże. Co się stało? Znalazłam wyłącznie pliki zapisane tydzień po śmierci pana Daniela. Ktoś usunął wszystkie wcześniejsze zapisy. Kto to mógł zrobić? I po co? Tylko pan Alonso ma dostęp do tego komputera. Musiał sam wszystko wypasować. Zapytam o Alonso. Co się mogło stać? Mój syn jest zdrowy. Co się stało? Jak on się czuje? Dionisio właśnie pyta. Dlaczego zemdlał? Co robił w Metepe? Wiemy tyle samo co ty. To straszne. Wyobrażam sobie, co czujesz. Przepraszam. Jest u niego lekarz. Kiedy skończy go badać, przyjdzie do nas. Podejrzewają zabaw. W tym wieku? Co robisz? Nie widzisz? Pije. Nikogo nie ma. Wszyscy pojechali do szpitala. To nie znaczy, że możesz tu wchodzić. Zostaw to nie twoje. Nie będziesz mówiła, co mi wolno. Narobisz mi kłopotów. Jestem odpowiedzialna za dom. Jesteś odpowiedzialna? Może się wreszcie na coś przydasz. Dlaczego miałabym się przydać? Wiesz, dlaczego robią pomiary rancia? Chcą je sprzedać. Zanim przyjedzie nowy właściciel. Zwariowałeś. Pani Kamila prędzej umrze niż stąd wyjedzie. Ranczo i byki to jej życie. Bardzo się mylisz. To ona wezwała mierniczych. Tacy są już bogacze. Myślą tylko o sobie. Mów co chcesz. Pani Kamila nie sprzeda tej ziemi za żadne skarby świata. Długo to trwa. Na pewno robią mu badania. Zawał to poważna sprawa. Dobija mnie ta niepewność. Chcę wiedzieć, czy dobrze się czuję. Uspokój się. Od śmierci twojego stryja Alonso żył w stresie. Zajmował się ranczem. Tak ciężko pracował, że aż dostał zawału? Być może. Wszystko jedno. Kiedy Alonso wyjdzie ze szpitala, będziemy musieli się z nim we wszystkim zgadzać. Tylko tak mu pomożemy. Będzie spokojniejszy. Pójdę odetchnąć świeżym powietrzem. Dobrze się czujesz? Tak, córeczko. W razie czego daj nam znać. Kamila. To, co powiem, zabrzmi strasznie. Ale nie wolno ci się poświęcać dla Alonso z powodu jego zawału. Co masz na myśli? Chciałaś naprawiać wasze małżeństwo. Nie poświęcaj wszystkiego, co zdobyłaś. Ta choroba to idealna wymówka, żeby się nie leczyć. Wątpię, by wykorzystał zawał jako wymówkę. Takich spraw nie załatwia się na siłę. Daj mu czas, ale bądź czujna. Nie chcę widzieć, jak zapominasz o kobiecie, którą właśnie w sobie odkryłaś. Andres? Pani Agostino, jak się pani miła? Bardzo dobrze. Choć wydarzyło się coś przykrego. Zachorował mój zięć. Ty też jesteś chory? Odczuwasz skutki potrącenia? Nie, proszę pani. Czuję się świetnie. To ja przywiozłem panią Kamilę do szpitala. Dlaczego ty? Najpierw zawiozłem ją do miasteczka, a stamtąd tutaj. Wybacz, ale nic nie rozumiem. Pani o niczym nie wie. Pracuję w Malkaridzie dla Leoncia. Co ty powiesz? Wiedziałam, że znalazłaś pracę, ale nie pomyślałam, że u nas. Co za niespodzianka? Natalia mnie poleciła. Pracujesz z Leonsiem? Co robisz? Wywożę łajno na nawóz. Wykluczone. Odrzuciłeś propozycję mecenasa bez serwy. Żeby wywozić łajno w Margaridzie? Już byłem umówiony u państwa. Nie chciałem sprawić kłopotu na tani. Widać, że jesteś odpowiedzialny i lojalny. Nie możesz tego dłużej dobić. Zbyt szlachetnie się zachowałeś wobec mnie. Porozmawiam z córką. Zostaniesz kierowcą. Jestem pani bardzo wdzięczny, ale nie trzeba. Pani jest dla mnie taka dobra. Za mało zrobiłam, a ani słowa więcej. Porozmawiam z Anonsem, kiedy wyzdrowieję. Będziesz pracował dla mojej córki i dla mnie. Spadasz nam z nieba, a pani mnie. Mam nadzieję, że to tylko epizod bez znaczenia. Ja też. Choć gdyby umarł, mógłbym zdobyć wdówkę. Mam się śmiać? Kiepski żart. Nie złość się. Nie zaprzeczysz, że mam rację. Wolałbym całować Kamilę niż jej matkę. Wiesz co? Twoje uwagi są w najgorszym guście. Ostatnio jesteś bardzo drażliwa. A ty zbyt cyniczny. I zapominasz, że rozmawiasz z damą. Twoje zaloty do Agustiny budzą we mnie obrzydzenie. Będziesz myślała inaczej, kiedy przekona Kamilę, żeby nam sprzedała ranczą. Już bym chciała zakończyć tę sprawę. Ja też. Podjąłem pewną decyzję. Jaką? Nie będziemy czekać, aż władze Chile uznają Daniela Diaza Kostę za zmarłego. Sami to załatwimy.